Zobaczymy Wydział Antynarkotykowy Policji, jak z zainteresowaniem oglądają Spliffa, jak to paradoksalnie brzmi. Witam. Zbieramy opinie terenowe o gazecie konopnej Spliff.
Po raz pierwszy mamy w rękach.
A to zachęcamy do lektury. Uważają panowie, że sensownym jest karanie za posiadanie konopi indyjskiej w celach e, medycznych?
Nie mamy zdania na ten temat.
Nie mamy zdania. No dobrze, rozumiemy. No tak, służba nie drużba.
Korek, Mikael i Balo, najlepsze zioło palą. Nie zmierzysz go skalą, pojemność płuc masz małą. Dobry zwyczaj, sprzęcik przyczaj, nie znasz klienta, to mu sensi nie pożyczaj, ej. No bo zazwyczaj to tu tak się kręci, że na sound systemy chodzą tajni agenci. Zapamiętaj, gdy odpalasz skręta, że niektóre policjantki to ładne dziewczęta.
Po raz pierwszy mamy w rękach. Nie mamy zdania na ten temat.
Ej, serwus, nerwus, wyluzuj się, nie buzuj. Wrzuć na luz, czyli daj trochę luzu.
Serwus, nerwus, daj sobie siana, pozytywna energia w płucach zmagazynowana.